Whispers in my mind are slowly drifting by.
Nagrywa się? Byłeś w wojsku, Polaku? Byłeś, pytam się, ile masz lat, byłeś w wojsku? Szeregowy koks.
I szeregowy wąs. Dzisiaj będziemy jedli indywidualne racje żywnościowe, ale nie wszystkie naraz.
Waży chyba ze dwa kilogramy. Dostaliśmy to od naszych widzów. Jest to indywidualna racja żywnościowa S R G jeden, jeden dos. To jest całkiem spora, więc mamy tutaj cztery mniejsze, które na pewno sobie sprawdzimy w jakiejś dogrywce.
Jak uzbieramy pod tym filmem pięćset lajków, to te cztery racje zjemy głowami. To są polskie racje, dodajmy.
Tak. Wiem, że, wiem, że oglądacie ulane, ulane testy. Wiem, że kobiety oglądają ulane testy. Więc umówmy się tak. Do niedzieli do dwudziestej czwartej pięćset lajków i w przyszłym tygodniu wjeżdża bonus od dwóch, ulań, dwóch ulanych... Yy...
Soldatów. Każdy żołnierz powinien mieć swój scyzoryk. No nie to, że jedna osoba się tym naje. Tą, się, tą racją może się najeść kilkunastu żołnierzy.
To może nawet na jakieś małe, małe w, obecnych, w obecnej sytuacji nawet małe wesele, bo teraz wesela chyba są takie kameralne, małe. dwa trzy kilo.
Dwa trzy kilo, no.
Ale co jest w tym wszystkim najfajniejsze? Najlepiej spożyć przed dziesiątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku.
To już było.
Jakbyśmy byli w dwa tysiące osiemnastym w wojsku, Polaku.
To, byś, to byśmy to zjedli wtedy.
Szczelnie to zapakowane, pewnie można nawet z tym zanurkować.
Ty, to, ja tylko dodam, że, że to opakowanie to mi się kojarzy, to nie jest takie byle jakie opakowanie.
Ale mamy nóż.
To jest takie opakowanie, jakby to był jakiś taki lepszy, nie wiem, lepszy, lepsza folia albo jakiś taki namiot.
To jest lepsza, lepsza folia. Jest instrukcja. Hmm.
Karta informacyjna. Posiłek A, posiłek B, posiłek C, akcesoria dodatkowe.
Mieszanka owoców liofilizowanych. Składniki: ananas, truskawka, jabłko bez skórki, banan też bez skórki i wiśnia bez pestki.
Te owoce mają już pięć lat.
Tutaj mamy koncentrat napoju herbacianego instant o smaku malinowym. Tu mamy wojskowy zestaw do gotowania i podgrzewania posiłków. Wkładany metalowy palnik, kuchenkę, metalowy chwytak do puszek, dwa blistry po sześć pastylek paliwa, zapałki, foliowy worek na zużyty zestaw. Koncentrat napoju herbacianego instant o smaku limonki z ekstraktem z zielonej herbaty.
To ja mam też, to dwa razy.
Czyli to jest taki na, na randkę.
Ja mam koncentrat napoju herbacianego instant o smaku cytrynowym.
Mamy czekoladę. Czekolada Choco Joko. No i też już w zasadzie powinniśmy być po konsumpcji tego, bo dwa tysiące dziewiętnasty, ale jesteśmy żołnierzami. Żołnierz nie patrzy, czy coś jest, czy coś ma termin przydatności. Nie, żołnierz musi przyjmować, przyjmować kalorie. Yy, mamy sztućce plastikowe. Baton zbożowo-owocowy o smaku żurawinowym. Dobra.
Ja mam konserwę lisiecką, znam kiełbasę lisiecką. Jest to mielonka wieprzowa sterylizowana. Nie, nie ma napisane, że to jest M O N.
Pieczywo chrupkie typu Lekkie żytnie.
Ale fajnie, że zobacz, mało miejsca, więc wykorzystali miejsce, które jest w kubkach.
Tak, jest cukierek. Kofik, cukierki kawowe.
Coffee.
Uuu, panie, cukier, sól. To jest guma do żucia. Wiadomo, jeżeli chodzi o gumy do żucia, to do żucia dajemy bez gumy. Tu chyba pieprz, tak, jest pepper, chusteczka, chusteczki odświeżające, trzy chusteczki, żeby się umyć po posiłku.
To są
Tutaj mamy kawę rozpuszczalną, sto procent kawy mm, rozpuszczalnej, rozpylowej.
woreczki na foliowe, na śmieci na przykład.
No tak myślę, że w granicach pół kilograma to na miękkim łokciu wejdzie. Czy generalnie bez noża tego nie, nie otworzycie, nie otworzycie tutaj tej...
Znaczy, ale każdy żołnierz ma nóż. To jest tak zwany papier, na którym się nie pisze, tylko używa się go w celach, że tak powiem, higienicznych. Jest to papier do dupy.
Do dupy. Dwuwarstwowy, dwuwarstwowy.
Wcześniej to, to co było papierem, teraz stało się papierem do dupy. Znaczy nie czuć rumianek.
Przyz, przyzwyczailiście swoją dupę do, do, do tego, że pachnie wam kokosem albo wanilią, to tutaj nie. I też nie jest taki, taki mięciutki. Dwie warstwy, nic, nic specjalnego.
Rozsądnie z tym papierem, bo nie jest go za dużo.
No nie, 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 nie tego.
No dobrze, co jeszcze mamy? Ja mam karkówkę w sosie z, z warzywami i gotowa do spożycia po podgrzaniu.
Sucharki, więc nie wiem, czy to jest zestaw dla żołnierza, czy dla, dla więźnia.
Hobbita.
Pasztet wieprzowy. Och, to świetny. Miód i dżem jagodowy wysoko, wysoko słodzony.
Ja mam suchary specjalne S U jeden, yy, piastowskie. Znaczy jak ktoś ma słabe zęby, to niech tego nie je, no.
Fasola po bretońsku, trzysta, trzysta gramów. Zróbmy tak, zróbmy tak zwany cut off. Rozłożymy sobie tutaj przy okazji wszystko ładnie, żebyśmy widzieli, co jest do jedzenia.
Zacznijmy, może napijmy się czegoś przed podróżą.
Tak, napijmy się, wstawmy sobie jakieś picie, żeby było.
Jak jesteście w plenerze, to po prostu musicie, jak macie krzesiwo, a jak nie macie, to musicie po prostu rozpalić ognisko i podgrzać wodę.
Cztery kubki to na kawę i na herbatę, tak?
Zrobimy w jednym kawę, w jednym herbatę i w jednym jeden koncentrat i, i drugi. Ale nie ma wybrzuszeń, no nie wybrzuszyło, no. Tutaj jakieś jest wybrzuszenie. Czekaj.
Oka?
A, to chyba ten. Yy, świński ząb.
Nie.
No dobra, to zjedzmy coś, zanim to się przygotuje, no.
Tak, woda nam się zagotowała. Mogliśmy to zrobić w ognisku, ale nie, chcie, nie chcieliśmy tutaj robić ogniska. Mamy łyżeczkę w naszych zestawach. Chusteczkę. Oj, tutaj ta chusteczka, to widzę, jest lepszej jakości niż, niż ten papier toaletowy.
Bardzo dobra jest.
A.
Przepraszam. Po co używać tego zamiast tamtego, jak to już było użyte, no?
To już było użyte i to właśnie do tego, do, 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 do czego powinno być to używane.
Jak to śmierdzi? Powiem krótko, odbytem. <laughs>
That's right.
Mi się połamał, zobacz. Mam wyszczerbiony nóż.
Zrobię nam kawkę. Mamy kawę rozpuszczalną.
Zrób.
Pachnie faktycznie jak kawa rozpuszczalna. No ale to jest tej kawy tyle. Dwa gramy. Znaczy, jeżeli ta kawa ma was postawić na nogi.
Nie, to weź wrzuć dwie od razu, no to gdzie jedną? No to zrobimy po prostu e espresso.
Trwale cukier. Mamy.
Nie no, poczekaj, najpierw zalejmy, bo może ona ma już w sobie cukier, przecież to jest wojenna kawa.
No nie ma, to jest kawa.
To jest kawa na dni wojny. Na dni wojny.
Oj, ten cukier to chyba już...
Znaczy, to jest, pamiętajcie, że to jest racja, która powinna być zjedzona do dwa tysiące osiemnastego roku.
Koncentrat napoju herbacianego instant o smaku malinowym, Piotruś, jakbyś chciał. O smaku cytrynowym. To też już pachnie, jakby ktoś to <laughs> wysypał.
Zielonej herbaty.
Z limonki i zielonej herbaty. Wsypujemy do kubka.
Cytrynowy i tu masz malinowy.
O, malinowy. Przypomina to taką herbatę. Były kiedyś takie herbaty, kupowało się je w takich plastikowych y, słoikach Krugera.
Były. I tutaj jest ważne, co jest na instrukcji, że nie przechowywać dłużej niż dwie godziny. Te związki chemiczne, które są w tych napojach, wiążą się z kubkiem i, i dochodzi do po prostu do destrukcji. No.
Wersja z zieloną, z limonką jest dobrze dojebana, bo jest i cukier, i glukoza. dziewięćdziesiąt gramów cukru i taki posiłek, taka, taka herbatka ma trzysta siedemdziesiąt jeden kalorii. O, w ogóle kawa jest z tej firmy Kruger, o której mówiłem. A, i pytałeś, po co są te woreczki. No właśnie po to są te woreczki.
Zawsze lubię pić kawkę z, z, z kubeczka.
Ładnie pachnie, co? Chcesz, Spielberg? Ka ka kawusi?
Weź, masz dużo montowania, to weź ten. Ale jeszcze spokojnie, jeszcze niech dojdzie. No. O! Kolumbijska. Musimy ten, wdychać tylko kawę, to...
<laughs>
One są jakościowo bardzo dobre.
Bardzo dobre. Tak, jako zapachowo.
Tylko zapachowo nie są dobre.
No tak. No dobrze, ja proponuję, żebyśmy pod tę kawkę zrobili sobie jakąś kanapeczkę. Pieczywo takie...
Czekaj, to dam talerzyki.
Daj talerzyki, żebyśmy nie jesteśmy na kempingu. No dobrze, czyli zaczynamy od tej porcji, że tak powiem, śniadaniowej. Pasztecik czy konserwę lisiecką na sam pierw? Najsam pierw. No proszę, trzy lata po terminie, a jakby wczoraj zrobiony.
A wygląda jakby wczoraj zrobiony.
Pachnie jak pasztet.
Pachnie normalnie.
No po prostu pasztet. Zdejmę czapeczkę, bo żeby nie było. Nie pachnie to źle.
Trochę jak wygląda jak, jak ryba też. Przepraszam, muszę troszkę fryzurę. Fryzjerzy pozamykani, więc przepraszam tych wrażliwych, których się moja fryzura nie będzie podobała. Smacznego.
Powiem tak, jak sam ten pasztet daje, daje radę. No tak to pieczywo gdzieś
No jakbyś trocinę jadł.
trocina.
Trzy lata po terminie, ale
Nie trzy, tylko dwa.
majówka się zbliża. Chcecie zrobić ją inną niż zawsze?
Kupcie taki zestaw.
Kupcie taki zestaw.
Zaproście rodzinę, znajomych.
Dziewczyna będzie zachwycona. Dobra. Fajny pasztet.
Podczas testów pasztetów jedliśmy gorsze.
Gorsze. sto procent. Dlaczego powiedziałeś, że tam teraz jest skóra? Ja teraz miałem fragment z włosami właśnie.
No tak. Widziałeś kiedyś świnie z piórami?
Ty zobacz, tutaj normalnie widać te włosy, widzisz?
No widzę.
Ej.
Ty, faktycznie je widać.
Jedz, Piotruś, zdrowe. Co tutaj mamy? Konserwa lisiecka. Najlepiej kiedy to, kiedy też dwa lata do kwietnia.
Ty, ten chlebek to jest taki fajny dla fit świrów, bo ja lubię, lubię tą kiełbasę lisiecką, tą konserwę też bym zjadł.
Dobra, chuj w to, co tam jest. No tutaj byłbym... Byłbym rozważny w, w, w testowaniu tego.
Dwa lata po terminie. Przepraszam, czy można cię zjeść?
Powiem ci, że to tak nie pachnie najlepiej.
Nie umrzemy! Może od razu. Na wo- Wojna, nie wojna, dobrze mieć dobry metalowy widelec, no.
Takie śniadanko bym powiedział, no... Kurwa.
Nie jest to tłuste w ogóle. Takie jest wiórowate bardziej.
Nie no, tu jest jakiś jakby tłuszcz. Nie no, nie mogło wyparować. Ale to jak jedziecie z psem na biwak, to psu chyba raczej to dać.
Jak dla mnie za suche takie jest. W ogóle nie, nie mokre takie.
Zaraz się zżygam. Ta, jest suche. Taki wiór, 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 wiór.
Suche, no. Wiór taki, no.
Nie wiem jaki to jest czosnek, ale pachnie takim starym czosnkiem.
Gorsze rzeczy się jadało.
Jak to mówią, człowiek nie świnia, wszystko zje, ale...
Ale już więcej nie jedzmy tego.
Nie, to jak to, jak to się...
Znaczy, spróbowaliśmy. Jeżeli to jest zepsute, to na pewno organizm da nam o tym znać. Ale na wojnie, kiedy nie ma co jeść, zjadasz coś takiego i dodaje ci to siły, no. I cała puszka ma troszkę ponad trzysta gramów, trzysta kalorii. Pasztet lepszy.
Pasztet jest okej.
Napijmy się kawki troszkę. Nawet we Wronkach takiej nam nie dawali.
Ob- obrzydliwa kawa.
Obrzydliwe. Naj, najgorsze co może być, no. Co ta kawa może dać? Może dać to, że jak zmieszaliśmy ją z tym i z tym, to za chwilę będziemy musieli przerwać nagranie.
Nawet...
Przepraszam, bo aż się ulało, więc muszę umyć no, moją tak zwaną... O, i teraz? Tak.
Yy, pasztet top. Yy, konserwa, konserwa nie Zibi top.
Zibi top. Mieszanka owoców y, liofilizowanych. Be...
To można zalać wodą.
Przypomnijmy, że wszystko jest ponad dwa lata po terminie. Uuu, no to zobacz, to są normalnie owoce suszone.
To jest rarytas, jak pachnie truskawką.
Sypnij. Wygląda jak po prostu taka skamieniała truskawka.
Bardzo dobre.
Jak, jak to był film z Willem Smithem, co on był jedyny na świecie?
Jestem legendą.
Jestem legendą. Zombiaki chodzą po świecie. Nie ma nigdzie upraw. Nie ma owoców ani warzyw. Masz taki zestaw i zajadasz sobie. Zamykasz oczy i przypominasz sobie, jak leżałeś u babci w sadzie i jadłeś jabłka i truskawki.
Generalnie można to sproszkować. I truskawka smakuje jak truskawka.
Mhm. Trafiłem na ananasa, teraz też jest spoko. pięćdziesiąt trzy kalorie, nie za dużo. Czyli to jest bardziej walor smakowy niż wartość energetyczna, ale to jest dobre.
Zdrowe. Tak. Mamy miód, mamy dżem jagodowy.
To na sucharka, na sucharka. Czy jesteśmy w stanie ugryźć te, tego sucharka?
<laughs> To się nie nadaje do jedzenia.
Uwielbiam miód. Bardzo lubię też miód wysoko słodzony. O kurde, a nie, przepraszam, to jest dżem jagodowy.
To się nie nadaje do słodkiego, to jest najebana jakimś kminem.
Ty weź, bo zobacz, trochę daję spirytusem, nie wiem, czy to nie jest zepsute.
Nie, no dobrze, owocami.
Uuu, skarmelizował się. Zobaczcie, jak to się komponuje, ten dżemik i ten sucharek. Jak ktoś ma protezę,
To jej nie ma.
ten dżem w ogóle nie ma smaku jagód, tylko są tak twarde, że tu bardziej się skupiasz na tym, który ząb wybrać, żeby ci nie wypadł.
A to, a to smakuje kminkiem. Tak.
I ten dżem jagodowy ma więcej cukru niż jagód.
Ło, ta herbatka jaka sympatyczna.
Napijmy się.
Limonkowa o smaku zielonej herbaty. No jest to po prostu dojebka słodka. Uuu, jeżeli chodzi o miód.
Ale co mi się podoba, Lord, w tym napoju herbacianym? Mhm.
Ale słodkie, oj.
Słodkie wpyte, ale dobre. Skamienił się.
Skamienił się. Trzeba było go pewnie rozgrzać we wrzątku, ale...
Daj, ja sobie dodam trochę do tego, do sucharka.
Miód jak miód, no. No pachnie.
O! Taka esencja esencji, czyli taki najsłodszy z najsłodszych.
Ta, no chuj w to.
Wszyscy, którzy lubią suchary, nie wiedzą, co to są te suchary. Te suchary,
To jest... Nie, no to jest dramat. No na razie to tak bym powiedział słabo. No jest czekolada, ale czekoladę to na deser sobie spróbujemy po obiadku. No.
to w porównaniu z tą kawą, to naprawdę ta herbatka nie jest zła. Jest instrukcja, no, dobrze, że jest po polsku.
Jakiś uchwyt do... No złożyć to złożyłem chyba dobrze. No tutaj nie da się tego źle złożyć chyba, nie?
Mhm.
Stoi, stoi. Umieścić pastylkę paliwa, zapalić pastylkę paliwa.
I od dołu.
Fasolka czy karkóweczka?
Może być fasolka. Te pastylki to, to są... Co to jest w ogóle? Uwaga, łatwopalne.
Są też takie sztormowe zapałki, ale nie będziemy ich tu odpalać, bo trochę nam się chyba może zakurzyć. Chociaż może odpalimy. Kurwa, nie chce się to palić.
Lord Cox, młody piroman.
No i chuja, nie pali się. Mamy zapałki tak zwane sztormowe. I to oddzieli mężczyzn od chłopców.
No. I to, to ja rozumiem. No dobra. E, zamknięte ma być czy otwarte? Puszka.
No otwarta, no jak zamknięta?
Och ty kurw, mor, pier.
Kurwa. Co za cham.
Jesteś na wojnie, żołnierzu! Dobra, i teraz to jest ten moment, kiedy, żeby użyć tak zwanej serwety. Jak się gotuje, to są ranni, no.
No dobrze, gotuje nam się kociołek.
W Bretonii to ona nie była raczej.
No nie, jest sporo tłuszczu. O, jak fajnie tutaj chodzi. Jest, jest mięso. Jest fasola.
Mieszaj, żołnierzu! Zaczynam to odczuwać to.
No tak, no do, do, dobre jedzenie, dobra fasolka. Sympatyczna taka kuchnia.
Mhm. Pufa, puf, puf.
No i widzicie, tak to jest w wojsku. Kuchnia sama się gotuje. Jeżeli miałby się tym ktoś najeść, to raczej taka jednoosobowa, ale z tego co tutaj sprawdzałem temperaturę, nie jest to najgorsze.
Bo już głodny jestem, zgłodniałem.
Jeden, jeden, jedna ta taka pastylka,
Wydajne jest.
tak, jest wydajne. Sprytnie to ktoś sobie wymyślił. Ale kiełbaski tutaj nawet bym powiedział tak, że nie, po, nie pożałowali.
Nie skąpili. Myślę, że te pastylki też by były dobre na przykład do rozpalenia grilla albo ogniska.
Wiadomo, że to nie będzie tak gorąco.
Obiad!
Kiełbaski trochę, fasolki. Pachnie jak kiełbasą z tektury trochę.
Ale kiedy jesteś w okopie, siódmą dobę, na głowę ci kapie tak jak było pod Bastogne, jak ktoś oglądał kampanię braci.
To jakiś boczek też jest.
Jest ci zimno, jest coś takiego ciepłego. Gorące.
Gorące, no.
Żeby nas nie zmyliło, bo ten smak tej kiełbasy, no ona smakuje tak jakby była trzy lata w puszce, no.
Tak, ale boczek dobry. Kiełbasa słaba.
No zdecydowanie najlepsza, najlepsze z tego układu to, to boczek i fasola, bo kiełbasa marna. A jakby to smakowało, jak jeszcze bym to... Jest jeszcze to pieczywko dobre?
Przeciętna fasolka. Ja od razu już tutaj wstawię karkóweczkę. Jest z marchewką.
Jest z warzywami, tak.
I czekam, aż upitrasi nam się karkóweczka.
Sam sosik tej fasolki po bretońsku nie najgorszy.
Kiełbasa najgorszym, najsłabszym elementem tutaj jest, ale nie powiem, smakuje mi.
Kiełbaski przepraszam, ale do końca nie zjem.
Nie, nie, nie.
Gorące? O kuźwa.
Nie jest to najgorsze, może w ten sposób.
Żebyśmy się nie zatruli tym jadem kiełbasianym. Jad kiełbasiany się wytrąca w kiełbasie po paru latach. Wiedziałeś o tym, Spielberg?
No to jak się zatrujecie, to nie damy po prostu w sobotę tego.
Okej.
Ta karkówka tutaj też jest fasola. Jest i czerwona fasola. Uuu, panie, tu ktoś, kucharz to zaszalał. Twarda jest ta karkówka. No jest tutaj karkówka. Kurwa, ciepłe.
Mieliśmy mały pożar.
Ciężka jest ta konserwa i ona czasem powoduje, że niestety to trochę się buja.
trzysta gramów. To już jest konkretny posiłek. Dużo marchewki, kapusty jakiejś.
Tak, miała być w tym kapusta kiszona.
No chuj, no gotuje się.
Ale cukiereczka można, można spożyć. Dicki, dicki, dick po angielsku to... Nie wiem, <laughs> nie znam się na językach, ale dicki to takie po prostu małe diki, no. O smaku pomarańczy. Jest aż trzydzieści siedem i pół procent dziennej referencyjnej wartości spożycia witaminy C.
Kurwa, w chuj wydajne te pastylki. Nie no, te suchary generalnie rozumiem koncepcję tych, ym, tych pieczyw chrupkich, ale tu one faktycznie chyba trochę kurwa za dużo przeleżały.
Ten cukierek, ale się ciągnie, on jeszcze w środku ma...
Z tego co widzę, jak tutaj gotuje się ta karkówka w sosie z warzywami. Samego tego mięsa to jest, tak bym powiedział, więcej chyba było tej kiełbasy w tej, w tej fasolce. Nie wiem ile tutaj, jaką mieliśmy tutaj, trzysta gramów. Przed karkówką mam wrażenie, że jak na przykład byłbym z kolegą z woja i on by powiedział, słuchaj Michał, mi ta karkówka bardziej smakuje niż fasolka, może się wymienimy. To chyba bym powiedział, słuchaj, fasolka to jest moja ulubiona wojenna, wojenna potrawa. Jest kawałek mięsa, ale czy on jest taki powalający na, na kolana? No dobra, żołnierzu.
Ja tylko dodam, że mi się cukierek na zębie za ten zaczepił. Karkóweczka.
O!
Tu jest kapusta kiszona. Wydaje mi się, że kapusta kiszona jak za długo poleży, no to ona nie działa dobrze na takie danie.
No. No nie. Ta fasola jakaś twarda taka.
Nie pachnie to rewelacyjnie.
No jedz, chamie. To jest. No nie, ta kompozycja przypraw mnie tutaj zupełnie nie, nie porusza.
Po co tutaj doda- dodali kapusty kiszonej? Ta kapusta tu jest w ogóle niepotrzebna.
No nie jest to turbo wykwintne danie.
No.
Poza tym, że jest słona, to nie widzę tutaj innych walorów smakowych.
No, ta kapusta kiszona jeszcze potęguje to wrażenie. No. Jedliśmy dużo gorsze rzeczy w życiu.
No chociażby podczas ulanych testów.
No.
Bo samo mięso, ta karkówka nie jest złe.
Nie, mięso nie jest najgorsze. Czy to jest jakieś tragiczne? Nie.
Nie, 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 nie.
Da się zjeść. Ta karkówka nie najgorsza, no aż sobie jeszcze dołożę, jak jest trochę.
Proszę bardzo. Nie było najgorzej.
Ale jak się rozpływa w ustach, to mięsko.
No, gotowane dłu- <laughs> na ten, w niskiej temperaturze bardzo długo.
Mm.
Zdecydowanie jak dla mnie wygrywa fasolka po bretońsku, chociaż też nie jest bez skazy, no bo ta kiełbasa tutaj no już swoje, swoje odleżała. Ta karkówka, gdyby to przyprawić jakąś papryką, pieprzem, takie bez wyrazu, no mięso z warzywami bez, bez, bez większej historii.
Ta herbatka posłodzona. Pijesz po tym i jest naprawdę nie najgorzej.
A widzę, Piotruś, najadłeś się.
Tak, jestem zadowolony. Żołnierzu.
Nie jest źle, nie jest źle. Spodziewałem się, że będzie gorzej. O, <laughs> przepraszam.
<laughs> Szeregowy koks! Chyba się zesrawszy!
Ryjem! Mamy gorzką czekoladę.
Weź polej trochę tej herbatki, bo tu mam.
Czekolada firmy Choco Yoko. Tak, gorzka czekolada.
Dark. Nie lubię gorzkiej czekolady, od razu ci mówię. Co się je w ogóle gorzką czekoladę?
Pozwól, pokazuję i objaśniam. Wyobraź sobie dzień na poligonie. Wstajesz rano, zjadasz tamto.
Mhm.
Później godzina, bo to wiadomo, wstałeś o szóstej, jesteś szósta trzydzieści w okopie, jesz to.
No.
Godzina dziesiąta, drugie śniadanko. Cały czas jesz to pieczywo.
Mhm.
Później dosypujesz na, na osłodę na drugie śniadanko, jesz sobie ten chlebek albo te suchary. Przychodzi pora obiadowa.
A ty już nie masz listków.
<laughs> A ty już nie masz listków. Wybierasz karkówkę, bo wiadomo, na wieczór zjesz fasolkę, dalej biegasz z karabinem, zjesz sobie na osłodę batonika. Później na kolację zjadasz tę fasolkę. Godzina dwudziesta trzecia, musisz sięgnąć po to.
No.
Nie wiem, czy wiesz, ale ciemna, ciemna czekolada, co powoduje z ludzkim... Co robi...
Zaparcia.
Tak jest, tak zwane zatwardzenie.
A po tym wszystkim, co jadłeś wcześniej, masz rozwolnienie.
To wodo... Masz rozwolnienie.
Więc żeby wyjść na zero, tak jak, jak jest, wiesz, lewa strona i prawa w księgowości,
No, no wciągasz, wciągasz tabliczkę czekolady, jesteś, jesteś najedzony, nieodwodniony.
zjedzmy ją, zjedzmy ją.
Ona to jest chyba <laughs> dyszkę po terminie.
Wygląda apetycznie. Dobrze, że wziąłem niedużo.
Absolutne gówno, to się nie da jeść. O Jezu, smakuje to jak plastelina.
Zjedzmy za to baton zbożowo-owocowy o smaku żurawinowym. Jak wygląda? Jak pły-, płyta, to jest ta płyta pilśniowa. Ta, tak jak macie biurko i w boku biurka macie taką...
To się niby je.
To jest nie najgorsze.
Nie jest to batonik od Ewy Chodakowskiej.
Zawiera gluten i soję, także jak jesteś na gluten odczulony, to nie można tego jeść. trzysta osiemdziesiąt cztery kalorie w tym batonie są.
To dużo. Jak...
Co możemy polecić po takich testach? Przede wszystkim jakąś siestę, drzemka. Najpierw kawka, czy najpierw y, mię-, miętówka?
Kawka, kawka, kawka.
Teraz kawka. Ja akurat kopików nie znam. Pamiętam w czasach, kiedy byłem małolatem, że były te takie kopiko, kopiko.
Były i one były... Kopiko. I one były bardzo fajne.
Ale kopiko to to nie jest. Ale już gówno.
Powiem tak, gdybym miał oglądać te twoje żółwie ninja i jeść te cukierki i się nimi zajadać i oblizywać.
To jest totalny shit. Kawa jest na samym końcu.
Kurwa, co oni na tej wojnie słodycze tylko dają?
Podaj swój numer broni, żołnierzu. <laughs> Przepraszam. <laughs>
No nie, te kawowe mają taki posmak bardzo słaby.
Dobrze, dobrze. Każdy Polak po jedzeniu nie zapomni o oczywiście gumie do żucia, żeby z mordki nie śmierdziało. Czasami jak ktoś ma zgagę albo refluks, to ta treść żołądkowa podbija mu się i czasem przechodzi przez przełyk. Wtedy dziewczyny nie chcą się całować z takim człowiekiem, jak ma refluks.
To w ogóle nie pachnie miętą.
Jest to guma miętowa typu zielonego, nie niebieski.
Zielony, zielony, zielony orbit, tak. Nie.
Jak na dwa lata po terminie to jest dobra guma.
Mogliśmy sobie przyprawić to jedzenie tym pieprzem. No dobrze, dajmy szansę tej karkówce z pieprzem może.
Ale mi się dobrze żuje tą gumę. Czuję się, jakbym był żołnierzem na wojnie, który żuł gumę.
Mogliśmy przyprawić jedno i drugie. Spróbuj.
Wiem, ale zapomnieliśmy o tym.
No dobrze, co mogę powiedzieć o tej paczce? Wypasiona.
Zwykły dzień, dwanaście godzin, jesteś w stanie taką wielką paką dwie osoby najeść i napić.
Spokojnie. No, ta konserwa, ale to nie polecam. Jak, jak ten, to nie. Paszczecik nam został. No zostało trochę towaru.
Żołnierzami nie jesteśmy, ale zjeść lubimy.
<laughs> A ty się widzę tak już drzeweczka, byś przyciął, to zmrożył oko.
Troszkę tak. Tu była Polska. No, chcielibyśmy na przykład y, sprawdzić, jak wygląda to w Rosji, y, u pana Władimira, y, albo też u pana tego, co się zakochał w pani od geografii.
A, czyli Viva la France.
Tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem, tak jak mówiliśmy, do niedzieli, do dwudziestej czwartej pięćset lajków i my wtedy gotujemy dla was kolejną niespodziankę.
Będziemy je jeść głową, będziemy później srać dupą, ale tego papieru nie polecam.
Nie zużyj za dużo. Znaczy, i to jest taki... Dobrze by go było składać na dwa, bo na raz może dojść do otarcia.
No,
<laughs> I tym miłym akcentem dermatologicznym musimy już kończyć. Musimy tutaj posprzątać, ale przede wszystkim zdrzemnąć się, bo jesteśmy najedzeni.
przewietrzyć.
Trzymajcie się, żołnierze. Pozdrawiamy was serdecznie. Przypominam, że możecie subskrybować nasz kanał, zostawić lajka, zostawić dzwonek i przede wszystkim być dobrymi żołnierzami, tak jak my.
Ku chwale.
Ku chwale ojczyzny. Cześć.